Cześć, y, witajcie w następnym odcinku. Za, zagrajmy w Movie Star Planet. Dobra, ona już napisała. Y, to y, te, ten odcinek to będzie y, noc hakerów, y, więc nie będzie zwykłego odcinka. Już, już piszę. Nagrywam noc hakerów. No i cię pozdrawiam. Sweet Daria jeden, dwa, trzy, osiem, jeden, trzy. Co ty piszesz? Yy... Dobra, nie bądź taka zła, dam ci grafa. Dam, dobra, dam. Chcę się, chcę się upewnić. Och, naprawdę mi nie chce. Naprawdę. Naprawdę. Naprawy. Yy, jeśli mi nie wyjdzie wy, masz moje konto, znajdę ci na tamtym koncie grafa. A, dzięks. No i pozdrawiam Kondzia. jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. No. Ym, to powie... Hmm. Masz fajną fryzurę, kokardeczka jeden, coś tam, coś tam. Je... <laughs> dwa, jeden, dwa, no. Nagrywam na it. Ogarnijcie, mam i w pokoju ogarniecie, bo ja nie. Ja też nie. <laughs> Kitty jeden, dwa, trzy, pozdrawiam cię. Ym, lepiej się przebiorę. Tak, przebiorę się. Hello. <laughs> A nie to, stać to. Ja mam mały problem. Nie mam ciuchu. Brzydki. Tak, nie mam. Nie mam. Po prostu sobie ubiorę jakąś brzydką internet D i pójdzie.
Mm. O! Może tak być? Nieładnie? Pigi sobie jeszcze zrobię. Bez żadnych dodatków ani niczego. Yy, poz pozdrowiłam cię. Pozdrowiłam cię wieki temu. No przecież was pozdrowiłam, no. Nie mam, nie mam... O, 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 te włosy, te włosy. Dobra. Trzeba się przebrać. No, wiem, że tak brzydko wyglądam, ale te włosy mi pasują do tej animki. No. Nie! Animki, stop. Wiem, że brzydko. Ale chcecie, żeby mi konto ukradli? Już naprawdę? A i pozdrawiam jeszcze raz Black, Black Girl dziewięć sześć. Spodobał mi się jej nick. Yy, teraz jest akurat, już wam mówię, już wam mówię, trzynasta pięćdziesiąt. O, czternasta będzie. Yy, jeszcze może będę nagrywać wieczór. O szesnastej będę, tak? Więc o szesnastej chyba będę nagrywać. No. Yy, spytam się, kto da prezent. Yy. A. Jeśli ktoś mi to ogląda, to chciałam zapisać dalej obrażeń, bo się obrażę. Się naprawdę obrażę. No wiem, brzydko, aż się nawet patrzeć nie da. Mm. Noc haków. Nagrywam noc ha haków. Kto powie hej it? Kto da ten prezent na odcinek? Tak, kto da ten prezent? Z, y, y, sorry, ale chcę cię poobserwować. Szukam, nikt nie daje prezentu albo gra. O, co to jest?
Tak, ładnie. O, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie, ja się tak nie ubiorę. I love it down. Napiszę tak. Iskala dziewczynie napisała aktualizacyjnego statusu. Nowa. Napiszę nowa. Chcesz... Ogarnijcie, dam dziś jednego pozdrowienia. Dlaczego teraz drugie nie mogę dać? Jak ogarniesz, to napisz mi. Nie, nie ogarnię. Nie ogarniecie tego, ale ja nie wiem, jak się pisze aktualizacja Liniego. Jak to się tam nazywa? Nowa modelka hip-hop. <laughs> Na pewno. O, zobaczcie, czy jest Ania z Zielonego Wzgórza. Ania z Zielonego Wzgórza. Ania z Zielonego Wzgórza osiem. No. Ania z Zielonego Wzgórza! A, odkąd to Ania z Zielonego Wzgórza ma niebieskie włosy? No. Unikaty ma! Unikat? No jest, jest. Skąd ona ma te unikaty? Pewnie zhakowała. A odkąd Ania z Zielonego Wzgórza ma? Jest blondynką. No słucham. Wszystkie Ani Zielonego Wzgórza się ubierają na zielono. Tak, to, to trochę psychiczne. Mm, to będzie taka. Dobra, nie będę y, marnować czasu, bo już osiem minut nagrywam. Y, Jezus Maria. No da ktoś ten nieszczęsny prezent. Jeszcze się zemszczę, jak będę miała V I P a. Będziecie mnie prosić o, o te, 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 te. No te wiesz, wie, wie, wiecie co wy tam wiecie. No. Nie, stać mnie do bluzkę. Ja zbieram na to, zbieram na to. Jeśli by ktoś był taki milusi, mógł mi to dać. To wygryź. Nie, nie ogarniam, nie ogarniam. Nie, o, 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 ogarniam. Ej, mogę sobie to kupić. Ale nie, już mam dużo takich par. Nie. Ej, ja nie chcę dwóch niebieskich. I, I'm sorry. Jesteś za drogi. O.
Jezus, odkąd Elena się tak dziwnie ubiera? Elena zero zero sześć. <gasps> A no tak, na noc haków się ubrała. No, zapomniałam. A kto jest, kto jest brzydszy? Zapomniała zmyć animki, ale głupia. Sorry. Kto, kto jest brzydszy, ja czy ona? Ja czy ona? Pewnie, że ja. <laughs> Dobra, po co tam będę łazić? Yy, yy, chodź do mojego pokoju. Chcecie być na nagraniu? Yy... Zapraszam do mnie. Przed parę tych wykrzykników. No szybko do mnie, come on. Dlaczego? Dlaczego? Pozdro... No jak mu już mówiłam, to wymień działa. Pozdrowiłam. Dlaczego? I pozdrowiłam. No. No chodźcie rzecz do mnie. Zrobić imprezę. Brzydka śpiewaczka. E, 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 e. Mniejsza. <laughs> Mniejsza. Już dziesięć minut nagrywam. Wow. Myślę, że będę mogła y, dalej niż ten. Jeśli będzie piętnaście minut i nie będę mogła dalej nagrywać, to y, pamiętajcie, że będzie jeszcze jeden odcinek. Będzie jeszcze jeden, pamiętajcie. Już jest jedenaście. O, Tolka jeden mnie zablokowała. A. I pamiętajcie, nie, nie ufajcie Tolki. Tolka jeden. Mm. Szkoda. Wolałam cię na tamtym koncie, ale się nie. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Chodź do mnie. I, i się ubierz na początku nocy. A, Sorry za błędy. Sorry za błędy. Myślę, że mi się to wyśle. Błędy. W. Kim T L P. No. Yy, <laughs> pomnij tylko, że naszą rozmowę nagrywam na it. Mm, w. Mm. Trudno się naciska to wy, jeśli to oglądasz, kondziu. Kondzia. Akurat dzisiaj jest noc hakerów, haków, a wczoraj oglądałam noc haków na it. Tak. Jej, opróżnię to, będę mogła to opróżnić już za niedługo, już w maju. Yeah. Woohoo! Kondzia, chodź tu. Come on, Kondzia. <laughs> Come on, Kondzia. Bez... Bez piegu. Piegu. To nieszczęsne wy. Bez piegu. Nie. Ja miałam i z... Ja miałam i zdjęłam. Come on, come on, Kondzia. Ja miałam i... Zdjęłam. Tak, dziękuję ci bardzo za grę, Kondziu. Kondziu. O, Kondziu, Kondziu, Kondziu.